Po zawiadomieniu Straży Wybrzeża Ivan i Freima i Jaimi szukają ofiar katastrofy łodzi na Zatoce Kachemak.
I think the smartest thing for us to do is make sure that we've done everything we can.
Trzeba zrobić wszystko, co się da.
We're on a rescue mission to find anybody from the boat that washed up on our beach today in the high tide cycles.
To wyprawa ratunkowa. Szukamy pasażerów łodzi, którą fale wyrzuciły na brzeg.
I'm worried there's somebody in the water or injured somewhere nearby.
Boję się, że ktoś może być w wodzie albo gdzieś na brzegu.
Do you see anything out of the ordinary, you know, like anything that could float?
Szukaj czegoś, co unosi się na wodzie.
Nothing. It's kind of choppy on the coast.
Na razie nic, a przy brzegu fala jest wysoka.
Yeah, these white caps are gonna make it really hard to spot something.
Tak, przy takich falach niewiele widać.
Hopefully they're okay.
Oby przeżyli.
Time is of the essence because hypothermia is quick around here.
Liczy się każda chwila, bo organizm wyziębia się błyskawicznie.
And in a situation like this, you've got about forty-five minutes that you can be in the water.
W takiej wodzie można przeżyć góra trzy kwadranse, dlatego musimy się śpieszyć.
Otherwise, things are looking really bad for you. There's no time to waste.
I actually see something in the water up ahead.
Coś jest na wodzie przed nami.
See it?
Sprawdzicie?
Yeah, I totally see something, Ivan!
Też coś widzę.
What is it?
Co to jest?
Oh my.
Is it a person?
To żywy człowiek?
I don't know. Oh my God.
Nie wiem.
Oh, God. Oh, God. We're looking for survivors from this capsized boat.
Szukamy rozbitków z przewróconej łodzi.
I don't want to find a body out on the water because the chances of it being not alive is huge.
Nie chciałabym znaleźć zwłok, choć to bardzo prawdopodobne.
Is it a person?
To żywy człowiek?
I can't, is it a body?
Nie wiem.
I don't know.
It looks like somebody floating face down in the water.
Wyglądało na to, że ktoś unosi się na wodzie twarzą w dół.
Oh my goodness. Crazy.
It's kind of like a life preserver suit.
To kombinezon ratunkowy.
Totally weird.
There's no name on it or anything.
Nie ma na nim nazwiska.
We find a work suit. Definitely super, super eerie because I'm wondering, was this a situation where somebody was not able to get in it?
Znaleźliśmy pusty kombinezon. To dziwne i wciąż się zastanawiam, co się stało, że ktoś nie zdążył go włożyć.
Were they separated from it, or that got lost with the boat?
A może wypadł z łodzi.
But still, it leaves a lot of questions unanswered.
Wciąż więcej pytań niż odpowiedzi.